Jeżeli jesteś rodzicem dziecka ze zdiagnozowanym ADHD, to mam dla Ciebie jedną taką bardzo istotną informację. Być może Ty też masz ADHD. Badania pokazują, że rodzice dzieciaków, które mogą mieć Aspergera, ADHD, mogą też sami być ze spektrum, więc warto sprawdzić też siebie, czy Twoje trudności, sposoby przetwarzania informacji, radzenia sobie ze światem też nie wynikają z Twoich bardzo podobnych trudności lub sposobów funkcjonowania, tak jak Twoje dziecko. Więc też możesz wziąć pod uwagę, jeżeli masz dziecko, które już jest wskaźnikiem, że któryś z rodziców lub oboje mogą również mieć na przykład ADHD. Możesz się dzięki temu sama sobie, czy sam sobie przyjrzeć, zrobić też diagnostykę, aby mieć taką świadomość, kurczę, już wiem, rozumiem siebie, rozumiem moje dziecko, ale również rozumiem siebie. Bo często rozumienie, co się z nami dzieje, dlaczego tak, a nie inaczej funkcjonujemy, staje się takim dobrym narzędziem do bycia bardziej elastycznym i rozumieniem, dlaczego mam takie, a nie inne trudności. Więc też bierz to pod uwagę. Być może ty też ścierasz się z trudnościami, tak jak twoje dziecko. A dzięki temu ty możesz lepiej funkcjonować, twoje dziecko może być lepiej rozumiane przez ciebie, tak jak ty sama, sam, przez siebie. Nie bójcie się sprawdzać, diagnozować, wykluczać pewnych teorii, czy ciebie też to nie dotyczy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.